Szanowni Państwo, nazywam się Wojciech Jakóbik, ze mną jest Mariusz Marszałkowski. Obaj reprezentujemy redakcję biznes alert kropka p l i zapraszamy do kolejnego spięcia Biznes Alert. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o Trójkącie Lubelskim. Co to właściwie jest? Czy nowa organizacja na arenie międzynarodowej, tym razem z udziałem Polski, Litwy i Ukrainy, może coś zdziałać? Czy Trójkąt Lubelski jest w stanie namieszać na arenie międzynarodowej, czy namiesza w energetyce? O tym porozmawiamy sobie w dzisiejszym spięciu biznes alert kropka p l. Zacznę od informacji o tym, czym właściwie Trójkąt Lubelski jest. Otóż ministrowie spraw zagranicznych Polski, Litwy i Ukrainy podpisali dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku deklarację o woli pogłębiania współpracy politycznej, ekonomicznej, infrastrukturalnej i obronnej. I Polacy i Litwini przy okazji poparli współpracę Ukrainy w ramach inicjatywy Trójmorza. Warto przypomnieć, to inicjatywa pogłębionej współpracy biznesowej w infrastrukturze, cyfryzacji, w energetyce pomiędzy krajami unijnymi. Ukraina w Unii nie jest, ale Polska i Litwa chciałyby, aby współpracowała z Trójmorzem. I e, przy tej okazji powstał właśnie Trójkąt Lubelski. Przedstawiciele Polski, Litwy i Ukrainy, ministrowie spraw zagranicznych mają prowadzić regularne konsultacje, mają mieć specjalnych przedstawicieli w resortach krajów partnerskich i animować współpracę między trzema morzami, Adriatykiem, Bałtykiem i Morzem Czarnym. Rzeczywiście Trójkąt Lubelski na chłopski rozum może pasować do inicjatywy Trójmorza, ale jakie ma faktycznie szanse? Mariusz, jak myślisz?
To znaczy współpraca pomiędzy Polską, Ukrainą i Litwą już odbywa się na wielu płaszczyznach, między innymi na, w, w płaszczyźnie współpracy wojskowej. Mamy brygadę, Międzynarodową Brygadę Litwukr Pol w, z siedzibą czy z dowództwem w Lublinie. Także wojska i Ukra-
Brig.
Tak jest. Także tak, tak, tak nazywa się ta jednostka. Ona funkcjonuje już od kilku lat, ma przeprowadzany, jest na, na etapie formowania. Także mamy też współpracę sektorów przemysłowych, między innymi polskie firmy dostarczają broń na Ukrainę, sprzedają tą broń na Ukrainę. To nie jest tylko broń w znaczeniu takim, która strzela, czy, czy, czy jakiś rakiet, czy ten, ale to jest też różne systemy optyczne do, do, do na przykład do modernizacji pojazdów opancerzonych czy czołgów. Także ta współpraca w sektorze obronnym już jest. Mamy też współpracę e, oczywiście na na płaszczyźnie kulturalnej, na, na płaszczyźnie edukacyjnej. Mamy wymiany studenckie, wymiany pomiędzy szkołami. No i tutaj oczywiście element związany z polityką zagraniczną, czyli wspólnym koordynowaniu działań głównie w, w stosunku do Rosji. Jak wiemy, Litwa, Polska jest takimi jastrzębiami na arenie międzynarodowej w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o podejście do Rosji. Ukraina z racji jej położenia i, i wojny de facto z Rosją również ma swój, swój, swoje zdanie na, na temat polityki względem Rosji, więc takie, taka współpraca na pewno będzie korzystna. No i oczywiście element energetyki. Tutaj myślę, że też coś możesz powiedzieć o kwestii energetyki, choćby o kwestiach dostawach, dostaw L N G z Stanów Zjednoczonych.
Tak, i nie tylko, bo z pomocą przychodzą już media rosyjskie, które zgodnie uznały, że działania Polski, Litwy i Ukrainy będą antyrosyjskie. Propagandowy Sputnik wręcz zapowiedział, że Trójkąt Lubelski będzie narzędziem realizacji polityki rusofobicznej, bo oczywiście Polacy są rusofobami i chcą tylko zaszkodzić Rosji, która nikomu oczywiście nic złego nie robi, szczególnie na wschodzie Ukrainy. Kommiersant pisze o tym, że Polska, Litwa i Ukraina mogą współpracować na rzecz zablokowania spornego gazociągu Nord Stream dwa. I faktycznie Trójkąt Lubelski byłby jedynie formalizacją współpracy w tym zakresie, bo przecież Polacy, Ukraińcy i Litwini wspólnie krytykowali Nord Stream dwa, ale także podmioty litewskie i ukraińskie brały udział na przykład w postępowaniu arbitrażowym, w którym P G N I G spierał się o cenę gazu z Gazpromem. I tutaj y, też były głosy z Litwy i z Ukrainy, tak samo w postępowaniu antymonopolowym Komisji Europejskiej, także Naftogaz czy Kłajpedos Nafta y, wyrażały się krytycznie wobec wpływów rosyjskich w Europie Środkowo-Wschodniej i ta współpraca polsko-litewsko-ukraińska y, była widoczna. Ale faktycznie najciekawszy punkt współpracy tych państw, przynajmniej z mojego punktu widzenia, y, to jest współpraca na rzecz dostaw L N G, które mogą się odbywać przez Polskę, przez Litwę, docierać na Ukrainę, a pochodzić oczywiście ze Stanów Zjednoczonych pod warunkiem, że cena będzie dobra. Warto przypomnieć, że w zeszłym roku Polska, Ukraina i U S A podpisały memorandum o współpracy gazowej właśnie w regionie. W tym roku Litwini mówili o tym, że mogliby pomóc przy dostawach L N G ze Stanów Zjednoczonych na Ukrainę i słać to L N G przez Kłajpedę, gazociąg Polska-Litwa, potem na Ukrainę. To też jest ciekawa forma współpracy. No i te trzy kraje złączone ze sobą historyczną więzią pamięci o Rzeczpospolitej Trojga Narodów mogłyby faktycznie razem animować te dostawy L N G do regionu. I tutaj znowu przychodzi z pomocą Trójmorze i Fundusz Trójmorza, który być może zostanie wykorzystany do tego celu. Mariusz, czy miliard przekazany przez Amerykanów na dobry początek Funduszu Trójmorza wystarczy?
Znaczy wiadomo, miliard dolarów to nie jest duża kwota w, w skali tak, duże, tak dużego obszaru, bo mówimy tutaj o całym obszarze państw dwunastu, które stanowią tą inicjatywę Trójmorza, plus właśnie Ukraina i może w przyszłości Białoruś, bo tutaj jeszcze wrócę na chwilę do, do tego celu jakby Trójkąta Lubelskiego, to Rosjanie oczywiście bardzo głośno mówią o, o tej inicjatywie jako o inicjatywie rusofobicznej, natomiast trzeba pamiętać też, że każde z tych państw ma swoje partykularne interesy, choćby względem Białorusi. Litwa no, oczekuje wsparcia pozostałych członków Trójkątu w, w kontekście budowanej elektrowni jądrowej w Ostrowcu, a mianowicie w, w zablokowaniu sprzedaży tego, tej energii elektrycznej właśnie czy to na Ukrainę, czy do Polski. Ukrainie zależy na korzystaniu z doświadczeń Polski czy, czy Litwy w kwestii transformacji rynku energii czy, czy energii elektrycznej, choćby w kwestii liberalizacji rynku energii, gazu, jak i prądu. No a Polska oczywiście chciałaby też, żeby w przyszłości ta inicjatywa na pewno była poszerzona o Białoruś, czyli już widzimy pewne takie symptomy tego, że na przykład minister spraw zagranicznych Ukrainy zaprosił w charakterze obserwatora ministra spraw zagranicznych Białorusi na następne spotkanie Trójkąta Lubelskiego. I taka inicjatywa może w pewnym sensie być dla Białorusi bardzo atrakcyjna, ponieważ z pierwszego względu nie ma tam bezpośredniego zaangażowania zachodniej Europy i Stanów Zjednoczonych, czyli nikt nie może oskarżyć o to, że <clears throat> ktoś tu wchodzi na, na, na obszar Europy Środkowo-Wschodniej z obcy. Tutaj mamy trzy państwa z w miarę bardzo podobnym, no trzeba pamiętać dwa państwa postsowieckie, Ukraina i Litwa, państwo z demokracji ludowej, czyli też obozu satelickiego Związku Sowieckiego, jakim jest Polska. No, wszystkie państwa, które mają bardzo podobne doświadczenia, bardzo podobne doświadczenia transformacyjne, bardzo proble- podobne problemy, jeżeli chodzi o sektory gospodarki, o demografię, o kwestie społeczne, energetyczne. I myślę, że tu w perspektywie następnych kilkunastu lat, w zależności od tego, jak potoczy się sytuacja polityczna na Białorusi, no to takie, taka współpraca na pewno byłaby dla Białorusi obiecująca i mogłaby być taką drogą na, na zachód, w, tak jak Polska kiedyś korzystała z, z pomocy naszych zachodnich sąsiadów, Ukraina z naszej pomocy, Litwa tak samo, tak samo. Tak Białoruś może mieć to, to wsparcie tych trzech państw sąsiednich, które kiedyś właśnie tworzyły Rzeczpospolitą Trojga Narodów.
I oby tak rzeczywiście było, bo to wspaniała wizja, którą należy zacząć realizować. Na początek koordynacja współpracy ministerstw z Polski, Ukrainy i Litwy. Zobaczymy, co ona przyniesie. Spór o Nord Stream dwa będzie dobrym papierkiem lakmusowym tej współpracy, która już przecież się toczy. Warto za nią trzymać kciuki. Będziemy przyglądać się na bieżąco rozwojowi wypadków i nieraz poruszymy ten temat na łamach spięcia biznesalert kropka p l. Dziękuję. Wojciech Jakóbik oraz
Mariusz Marszałkowski.
to było nasze kolejne spięcie biznesalert kropka p l. Następne już za tydzień. Zapraszamy.